Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z serii Testujemy. Dzisiaj na naszych ekranach Hell Architect. Bardzo fajna opcja, ponieważ gra jest po polsku, bardzo mnie to cieszy. Ma też fajne, interaktywne menu. Kiedy ruszamy myszką, to te diabeły tutaj podskakują, także fajnie. No i teraz tak, mamy do wyboru scenariusze, samouczek, sandbox. Niestety nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi w tym tytule, więc wybiorę samouczek. Podstawowy, średnio zaawansowany, zaawansowany. Wezmę podstawowy. Okej, w porządku, moi drodzy. Na samym początku jeszcze pozwolę sobie wspomnieć, że gra Hell Architect jest dostępna na Steamie, 89 zł.
So, you're the rookie. My name is Frank, but you can address me with my full title as <clears throat> acclaimed Infernal Designer of the Forgotten Realms of Lower Hell.
I na razie ma mieszane opinie, ale dajmy jej szansę, bo wyszła dosłownie tydzień temu, czyli w sierpniu 2021. No dobra, zobaczmy.
I earned that title through years. Now, <clears throat> come here. To begin, you'll need to know how to navigate your circle. You can move the camera around freely and increase its speed with the speed up button. Alternatively, you can drag the camera by moving the cursor. See which one suits you best. By the way, you don't have to commit to using one method.
Ok, czyli możemy kamerę poruszać poprzez opieranie kursora na bokach ekranu lub też WSAD, a jak chcemy szybciej, to po prostu przytrzymujemy Shift.
Use them as you please.
Ok, spoko. Wypróbuj sterowanie kamerą. Nie wiem, jak długo mam je wypróbowywać.
Okay, enough talking. We need iron, coal, and dirt.
Ok.
Give the orders to dig and gather the necessary resources so we can move on. To start, choose the dig action and decide which tiles to dig up.
Dobra.
Bear in mind that most of the sinners are unqualified blockheads. They'll only complete tasks in places they can actually reach. Marking a tile to be dug up with no path to reach it won't work. You can always undo your orders, though. Just use the cancel action and choose which tasks you want. Certain tasks to be prioritized over the others. Simply open the priority screen. The numbers you see mark each task's current priority. Increase or decrease it with the corresponding buttons. Now, since you have the basic know-how, get to work.
Ok, musimy zebrać ziemię, węgiel i żelazo. Poprzez E wybieramy bloki, które chcemy wykopać. No i tutaj, tak jak wspomniał panu diabeł, <laughs> nie wiem jak go nazywać, te elementy, które są na przykład za daleko, nie zostaną prawdopodobnie wykopane. Zobaczmy.
No widzicie, tutaj ustawiłem teraz, żeby kopanie odbyło się na suficie. No i ono się prawdopodobnie nie odbędzie. Także musimy anulować tą akcję i spróbujmy kopać na przykład tutaj. Ok, nawet idzie. Czyli naszymi pracownikami w piekle są nie kto inni jak po prostu grzesznicy, tak? Czyli osoby, które zostały zesłane do piekła najzwyczajniej w świecie, muszą teraz prawdopodobnie pracować przez wieczność. W związku z tym ja tutaj wykopię tunel, który pozwoli mi zebrać niezbędne surowce, czyli węgiel, żelazo i ziemię. Ziemię już mamy. Węgiel widzę, że tutaj chyba też się znajdzie jakiś. Tutaj jest też go też dużo. Pytanie właśnie, jak się to ma, na przykład jak zaznaczę ten węgiel, to czy po prostu automatycznie się do niego dokopią, czy muszę zaznaczyć całą tutaj ścieżkę? Nie dowiemy się, dopóki nie skończą. Myślę, że można tutaj przyspieszyć czas. Trójeczka, dwójeczka, jedyneczka. Tutaj mamy przyspieszanie. No i na razie nasza populacja robotników wynosi 3, tak jak tutaj widzicie. No ciekawe. Trochę za cicho chyba sobie ustawiłem jednak tę grę. Teraz powinno być lepiej. No i zobaczcie, pomimo tego, że całkiem spory kawałek tutaj zaznaczyłem, to nie wykopiemy chyba wszystkich niezbędnych surowców. No i zobaczcie, tutaj zablokowali się. I zobaczmy, czy tutaj pójdą. Widzicie, nie idą tutaj. Więc wychodzi na to, że muszę zaznaczyć... Tu zaznaczę. Nie. Widzicie? Tak jakby trzeba im <laughs> zaznaczyć. Faktycznie jest tak, jak mówił pan diabeł. Czyli muszę teoretycznie tutaj wykopać jeszcze to. O, fajnie jest, bo można zaznaczać większy obszar, zobaczcie. I tak samo chyba można anulować większy obszar. Super. Dobra, niech kopią. Żelazo już prawie jest. Myślę, że tutaj jest chyba żelazo. <clears throat> No, męczy się strasznie z tą grudą. Ale czy to wystarczy?
Gather the resources.
Mamy.
Well then, in hell we care about one thing in particular: suffering. To generate it, you're going to need select it by going to the build menu at the...
Maszyny tortur, tak?
Notice that each structure requires space, so you could clear out some rubble before building, but if you don't, your sinners will take care of freeing up room for building.
Dobra, musimy zbudować żelazną dziewicę, którą utworzymy z 12 węgla i 24 żelaza.
So don't worry your pretty little hell
No i teraz, jak widzicie, ona zajmuje 4 pola. No dobra. Ale śmiga, patrzcie.
It would be good to tell you how torturing works. <laughs> Click on the Iron Maiden and I'll show you what's what.
Naciśnij na żelaznej dziewicy prawym guzikiem. Nadzianie na pal. Porażenie, wydłubanie oczu, spopielenie, zarobaczenie. No, super. Czekajcie, bo to chyba
The structure name is at the very top of the card.
nie na to kliknąłem.
Below it, a level indicating how many times you can upgrade the building.
<laughs>
You can check the upgrade cost by hovering over the upgrade button. An upgrade can improve several things. It can shorten the work cycle, increase the amount of resources provided by the building, or change its effect on the sinners. If it's a torture device, the number of traits compatible with that machine may also increase. Further below, you'll find information about the structure's type and the time. What's a cycle, I hear you ask? Good question, rookie. In simple terms, you'll surely understand. A cycle is the right-hand side of the card shows crucial information. As you can see, the Iron Maiden uses the blood trait. That means if you assign a sinner with that trait to it, look to the bottom left of the card now. That's the place where you assign sinners to structures. Now, let us pick an First, open the population screen. Either move your cursor to the icon and confirm your choice, or simply press the shortcut button.
Okej, czyli musimy wejść na ekran populacji.
Lots of stuff here, right? This, in general, corresponds to the information on the individual sinner cards, accessed by selecting the sinners. From the left, now drag and drop that sinner onto the Iron Maiden to start the torture. Hurry, hurry!
Okej, czyli mamy tutaj naszą populację, mamy 3 grzeszników i jak widzimy, każdy z nich ma swoją cechę, czyli jeżeli wrzucimy grzesznika któregoś z tych do żelaznej dziewicy, która powiela, powiedzmy, daje bonus do cierpienia, Okej, czyli to chyba jest po prostu gra dobra dla ludzi, którzy się lubią znęcać ogólnie.
I talk so much I got thirsty. Which reminds me, your sinners are probably thirsty too. Do we care? Better take care of those bastards before they perish and end up in limbo. What? Surprised you have to tend to the sinners? You see, we expand hell and gather suffering using sinners, and that can take its toll. Sometimes, in general, we shouldn't let that happen. After all, a sinner in limbo is of no use to us. If we didn't do that, those worms would get used to the... But I digress. Let's take a look at the structures we have. Open the food category under the build action.
Okej, no zobaczcie. Czyli teraz generuje się cierpienie. Zobaczcie, na samej górze mamy na przykład metal, ziemia, węgiel, niebieskie kryształy, cierpienie, esencja, czyli po prostu mamy tutaj nasze zasoby, tak? No i tutaj na przykład zobaczcie, mamy co 9 sekund kolejny cykl. Możemy na przykład wyłączyć tą maszynę, albo możemy ją włączyć i wybrać nowego grzesznika, który pocierpi w środku. O, i nawet tutaj nowa grzesznica nam doszła. Okay. Twórzmy kategorię jedzenia.
Here's the rundown. On the left, you can select the product you want to manufacture. The lower a product is on the list, the more advanced it is, and the more requirements you have to meet in order to generate it. Above the structure panel, there are descriptions that will help you distinguish. Now for the structures. Generally speaking, to generate a resource, you need one building of each type: production, process, and provide. Let's use smelly goop as an example. Manufacturing a meal, even as basic as this, requires three buildings.
Śmierdząca papka.
A flesh farm to produce, a cauldron manned by a sinner to process, and a trough, which is used to provide the finished product. But the hell circle we're in is not a basic one, so basic food will not suffice. Instead, we're going to produce some simple meals. Two of the required buildings are already in place.
Ok, czyli tak, mamy, zobaczcie, tu wybieramy sobie jedzenie i widzimy, co potrzebujemy, jakie budynki po kolei, żeby móc to jedzenie wytworzyć.
That leaves the mushroom farm. Build it and be quick about it.
No i tutaj wychodzi na to, że jakieś tam chyba częściowo budynki już mamy. Na przykład tu widzę, że jest farma mięsa. Kuchnia polowa chyba też już jest. Food truck chyba też już jest. Jedyne co, czego nam brakuje, to farma grzybów. No to zróbmy ją. Ok, biegnie grzesznica. Grzesznik, nie wiem, nie rozróżniam.
Alright, that's done, but at this pace we'll have to wait eons before the field kitchen cycle completes. Did you forget how that's done? Oh well, just open the Mushroom Farms card and press the upgrade button.
Ok, czyli tutaj klikamy na farmę grzybów i zobaczcie, że mamy możliwość ulepszenia tej farmy, czyli będzie nam generowała więcej zasobów.
Now, add a sinner to the field kitchen so the production can start. Open the structure card and press the green plus icon under the sinner slot. It's best to handpick a sinner who possesses the best cooking skills. Take your time, pick whoever. Ha! Kidding! You think I have all day? Do as you're told, and by carrying out a task over and over, sinners will become better at them, and their skill level will increase.
Ok, czyli tutaj musimy przypisać odpowiedniego grzesznika, który najlepiej zna się na gotowaniu. Tak się składa. Zobaczmy, tutaj mamy... Czy to jest kuchnia polowa? Tak. Tylko teraz pytanie, co dany grzesznik powinien mieć, żeby się dobrze zająć tą kuchnią. Grzechy, łakomstwo, pycha, zazdrość, pycha, klaustrofobia, krew, krew, ogień. Ok, modyfikatory. Aura światła, straszna sceneria, pełne nadziei. Ok, nie wiem. A, tutaj są ich umiejętności, zobaczcie. Czyli mamy budownictwo, kopanie, gotowanie i browarnictwo. Czyli musimy znaleźć grzesznika, który gotowanie ma na najwyższym poziomie. I wychodzi na to, że tutaj mamy trójkę na tym samym poziomie, więc w sumie nie ma za bardzo znaczenia, kogo wybierzemy. Ciekawy jestem, czy mogę ją złapać, po prostu tu wrzucić, tak o. Chodzi na to, że tak.
It looks like I'm a great teacher, because so far, you know how production, processing, and providing works. We just talked about satisfying. A fun fact, a simple latrine. That's why evacuate.
Ja będę to przyspieszał.
Any questions? <laughs> Just kidding. I wouldn't answer even if you had any.
Ok. Czyli to był taki podstawowy samouczek, jak sobie radzić. Pozwólcie, że teraz wskoczymy sobie na przykład do scenariusza. Ok, zresetowałem grę. Zobaczmy, czy teraz zadziała scenariusz. Jest. Coś się przycięło, nie wiem, o co chodzi.
Brakuje ci czasu na długą rozgrywkę, szukasz prawdziwych wyzwań. Scenariusze to coś właśnie dla ciebie. Specjalnie zaprojektowane zdarzenia pozwolą ci na wejście do piekła, nawet gdy nie masz czasu na mozolnie rozwijanie swojego imperium. No i fajnie, mamy tutaj scenariusze do wyboru, możemy sobie jakieś wybrać. Mamy nawet Battle Royale, tylko dlatego, że Samael jest najlepszym architektem w piekle, nie znaczy, że nie da się tego pokonać. Okej. Dobra, weźmy na przykład prolog. Zobaczmy, wybierz poziom trudności. Raczej tutaj pójdę w niebo. Okej, to było dziwne. <laughs> Fajny jest ten ekran wczytywania, jak ci ludzie wpadają do piekła. Wciśnij prawy przycisk myszy na grzeszniku i wykończ go, aby pozyskać esencję. O kurde. Prolog. Dobrze. Tutaj podejrzewam, że już nie będzie...
I see we have our new trainee.
A nie. Patrzcie, jest pan od podpowiadania.
Okay, rookie, let's get to work. Sinners keep coming, so we have to keep building. The suffering must flow! There are rumors that you'll have a chance to prove yourself with a big... Gather the resources and build an Iron Maiden. Meanwhile, I'll get the deets from Lilith on what you need to do next.
Hail, Master. I'm Bob, your assistant imp, here to help you in your hellish. The construction of this monument is divided. Check its panel to see the amount of suffering <laughs> required to finish stages. Once you bank enough suffering, you can start. In the meantime, make sure you manage your person. If you need to, you can always refer back to the tutorial.
Okej.
But that's up to you.
Zdobądź surowce i buduj.
I wouldn't presume to suggest anything.
Czyli musimy zbudować żelazną dziewicę, tak jak w samouczku, więc to już w sumie chyba potrafię. Natomiast to, czego nie potrafię, to próbuję jakoś tutaj dostać się do tych surowców. Najlepiej chyba jest budować, czy budować, kopać. Okej. Najlepiej jest chyba kopać właśnie tak jakby od góry najpierw. Patrzcie, tam jest jakaś księga, może do niej się spróbujmy dokopać.
O, dotarło. No zobaczmy, co się stanie, jak się tutaj dokopię. Nic się nie stało. Skoro nie mogę tego wykopać, to co mam z tym zrobić? Jaka łopata na przedłużaczu, widzieliście to? <laughs> Okej, ta księga to chyba nie jest coś istotnego. W takim razie tutaj sobie zaznaczymy. No i tutaj widzę, że jest sporo do wykopania, więc spróbuję tutaj jakoś oznaczyć te rzeczy. Jakoś tak. Jakoś w ten sposób. Niech kopią. Dobrze, mamy do wyboru jeszcze tutaj, możemy sobie podejrzeć, nie wiem, co to jest, diabły, a w ogóle to można też odzoomować, zobaczcie. O cholerka, to nie jest jakaś mała mapa, słuchajcie. To jest kupa mapy. Czemu tylko ta dwójka kopie, to jest ciekawe. Powinni kopać wszyscy. Dobra, czyli tak, Z, żelazna dziewica, potrzebujemy 12 węgla i 24 żelaza czy metalu? Metalu. Więc w sumie teoretycznie mógłbym ją już zbudować. Tak mi się wydaje. Czy tu jest napisane, co to jest? Nie ma przejścia? Te mogą zliść. Serio? One nie mogą tu zeskoczyć?
Chyba serio nie mogą.
Listen up, little worm. I'm Lilith, mother of demons, and head of Our evil lord Beelzebub wants us to build a monument to his wonderful wickedness. So get cracking.
Okej, zobaczcie, że mamy pomnik Belzebuba i jeszcze chyba musimy go w odpowiednim czasie postawić. Ciekawe. Okej, no tutaj ja nie jestem jakimś mistrzem takich, powiedzmy, symulatorów, bo można to nazwać symulatorem budowy piekła. No Hell Architect mówi samo za siebie. Także moi drodzy, jeżeli lubicie gry tego typu, bo myślę, że trzeba by tą grę nazwać no, symulatorem po prostu budowy podziemnego miasta, tylko że po prostu surowcami są ludzie, ich cierpienie i tak dalej. Więc ogólnie widzicie, ja już popełniłem pierwszy błąd, bo teraz te młotki nie wiedzą, jak tutaj zejść stąd, chyba że ich przerzucę po prostu. Nie da się. Widzicie, nawet nie mogę ich tutaj włożyć, bo nie mają jak tu dojść. Głupota. Czyli najwyraźniej w świecie nie wolno robić takich uskoków, że oni nie mogą zeskoczyć. Faktycznie, tak jak w samouczku zapowiedział pan diabeł, no po prostu młoty, no. Także cóż, tak to wygląda. Nie będę tutaj dalej wchodził w szczegóły, bo nie jestem znawcą takich tytułów i nie chciałbym tutaj po prostu zwyczajnie tego kaleczyć, ale widzę, że jest dużo bardzo ciekawych opcji właśnie i budowy, i tak naprawdę tutaj mieliśmy jeszcze opcję sandboxu, jeszcze sobie do niej zajrzę. Czyli to jest po prostu taka opcja, że sobie prawdopodobnie od zera, bez żadnych podpowiedzi, bez żadnych tutaj misji, po prostu budujemy piekło, tak? Nie mamy tutaj, zobaczcie, nic na start i najzwyczajniej w świecie rozbudowujemy jak najbardziej tutaj wszystko. No tylko mówię, trzeba się po prostu tutaj zaznajomić ze wszystkimi mechanikami i chociażby z tym, że widzicie, nie można robić tak jakby przeskoków dla grzeszników, bo po prostu sobie nie radzą. Także podejrzewam, że zamiast wybudowania, wykopywania takich wielkich jam, jak ja robiłem wcześniej, to pewnie trzeba po prostu budować jakieś takie w miarę sensowne korytarze, ale to pozostawiam już dla waszej interpretacji. Także moi drodzy, to było Hell Architect. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Wbijajcie na streamy, wbijajcie na Discorda. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.